Piotrek nie lubi tych znajomych, dla mnie są obojętni. Jak dadzą szluga, to są spoko.
Obojęciaki jebane.
To prawda.
No ale podsumowując, wiemy obydwoje, nawet w troje, poza wódką tam nic nie ma.
Niech se żyją, jebane cwele. No.
Prawda.
Do Piotra ty nie lubisz z patusiarnią siedzieć, weź mnie nie wkurwiaj, bo nie uwierzę.
Tylko ja siedzę z osobami, które mają coś w mózgu. Nie.
Ale na pewno są starsi niż te debile, kurwa. Taki Alitek, kurwa, 15 lat, no 17, nie?
No nie, a ile ma p***uch? No to ma tyle samo.
No i chuj, ale to jest wyjątek.
No i jest kurwa tępy jak kalkulator, kurwa.
To jest wyjątek.
Kalkulator chociaż umie dodać 1 plus 1.
Gwałcią to dupcasz.
Bijemy! On jest w pułapce, debil.
Daj go, gwałcią, dobrze.
Dobrze.
Dobrze!
Pa, pa, pa. Nowe runy są OP na Jhinie na nowych runach. Nowe itemki są OP na nowych runach. Co?
Nie, Piotras! Kurwa! Nie mogę z tymi głąbami w tej lidze.
O. Ale niesamowicie to było ciężkie.
Voucher. Ej, jak my gramy na mojego kolegę.
Kurwa, nie trafiłem.
MF-ką gra. Nie patrzyłem na nick.
O kurwa, ale bombardiera. Oddaj go.
No nie wiem, co to było.
To wleciał, jebany.
No ale gdyby minionów nie było, wiesz.
No, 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 no. <laughs> To nie tak, że wleciałeś w jej klatkę na pełnej kurwie.
Ale jak miałem uniknąć tego na śniegawie?
Prostytutka. Bum, suko!
Wow, ale flash potężny.
Nie! Paka sprytna, myśli, że mnie udupi. <laughs>
Ho, AP bomba! Uuu.
Nie chcę mówić, kurwa tam.
Zamykanie.
Aha.
Leci gwałcior. Pa, pu.
Ale...
A, poddali się, dobra.
No to spoczko.
Kret.
Hej, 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 drogi widzu, jeśli doszedłeś do tego momentu, nie zapomnij zjechać w dół, zostawić subskrypcję, najlepiej z dzwoneczkiem, żeby dostawać nowe powiadomienia i strzel lajka. Motywuje mnie to mega do robienia nowych odcineczków właśnie w takim stylu. Zapraszam do dalszego oglądania. Siema.
Dobra, zdechła.
Dobrze, dobrze, jest. Dobrze, Piotras. Dobrze, talon schodzi. Teraz.
To ty go wciągnąłeś.
Dobra.
Dobra. Weź go pociągnij za. Albo go.
Nie mam z czego. O, nie trafiła, żyj. Łap.
Idziesz dalej, proszę, masz tu.
Dobra, ruchają. Dobrze. Dobrze, Piotras. O kurwa, Piotrek. Dobrze.
Daj mi ją.
Nie ma. No masz, wow.
Mario? A myślałem, że były dwa ogniowe.
Ohoho!
Oj, oj. Dobra, S.
Dobra. Mam asysty. S. Ej, bo Tristana chce wziąć. Dobrze. Łoro. Dobra, koksik. Już nie zrobię egzekucji. O kurwa, ale koks!
Macie pomoc.
O kurwa, pomocy!
Ty, Cave nie bije. Macie Cave na tych.
Na pleckach. O kurwa, dobrze. Łoro na nowach. Dawaj, Piotras. Stream Sniper. I pizd! O kurwa.
O ku...
<laughs>
Ostatnie działo nie weszło.
Niech uderzy, niech uderzy. Dobrze, odpychnął prostytutkę.
O!
Co ty pierdolisz? Ja do was mówię, a wy mnie nie słuchacie, kurwy rozjebane. A kurwo, w coś ja pierdolę, ale wy...
O, nie żyje.
Kurwa mać, noż ja pierdolę milimetr. Kurwa.
Łopa. To ty na mnie
Strzelaj do Dobrze, co?
trafiłem.
<laughs> O kurwa, ale bombardiera. I to z basica zwykłego. Tą pierdoloną trzeba wyjebać. Dobrze, gruby, dobrze. Oro, oro.
Dobra.
O kurwa. <laughs> W ogóle huka w drugą stronę zarzuciłem. Dobrze, Piotras.
Ojoj. Dobra, Zonia.
Dobrze.
Dobra.
A się.
Siemaniu. O kurwa, ale bomba.
<laughs> Taki spoko ten Jhin z tym itemkiem jednak. Tak fajnie się teleportuje po całej tej mapie.
Na nowach. Dawaj Piotra z SK. GG.
Kurde. Dostanę S minus, jestem to pewny. S-ki nie dostanę, dostanę S minus. Aha.
Nie no, po flashu auto, tak no to jest przecież. I on nie może dać wcześniej kilka. O, fajno. Na pajku. O, pokrzem. Ja pierdzielę. Naprawdę. Jeszcze on dostał kilka, nie? Nie, nie. A. XD!
O Jezus. O.
Zniszczono twoją wieżę.